Wyobraź sobie mężczyznę, który ma 75 lat. Ma na imię Abraham. Mieszka w Haranie, zamożnej krainie pełnej tradycji, bałwochwalstwa i stabilności. Ma bydło, służbę, towary, jest mu wygodnie. Jego żona Sara jest u jego boku od dziesięcioleci. Ale w ich sercach jest pustka. Nie mają dzieci. Wydaje się, że czas przypieczętował ten los. I wtedy dzieje się coś niezwykłego. Bóg do niego przemawia. Bezpośredni, bez owijania w bawełnę. Abramie, wyjdź ze swojej ziemi, od swoich krewnych i z domu swego ojca i udaj się do ziemi, którą ci wskażę. To radykalne powołanie. Bóg nie podaje dokładnego celu podróży. Nie ma mapy, nie ma nazwy tej ziemi. Tylko jedno zamówienie i jedna obietnica. Uczynię z ciebie wielki naród. Będę ci błogosławił. Rozsławię twoje imię i będziesz błogosławieństwem. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak daleko sięga siła ludzkiej wiary? Dziś opowiemy historię Abrahama, człowieka, który uwierzył w niemożliwe. Jeśli szukasz inspiracji, odwagi i niezachwianej wiary, zostań z nami do końca tego filmu. Przygotuj się na podróż, która poruszy twoje serce i odmieni twoje spojrzenie na moc wiary. Nie zapomnij polubić i subskrybować, aby nie przegapić kolejnych inspirujących historii. Pomyślcie razem ze mną, co rozumiesz przez wielki naród, jeśli nie ma on nawet dzieci. I więcej, zostawić wszystko, co znasz, za sobą. Nie jest to ani powszechne, ani łatwe. To niewygodne, to szaleństwo w ludzkich oczach. Ale Abraham wierzy, nie kłóci się, nie negocjuj. On jest posłuszny. Nie było wtedy samochodów, samolotów, GPS-u. Mówimy o długiej przeprawie pieszej, z namiotami, stadami i świtą. Zabiera ze sobą Saraj, swojego siostrzeńca Loutę i cały dobytek, jaki zgromadzili. To było jak rozmontowanie całego życia i rozpoczęcie od zera, tylko nie wiedząc, gdzie jest jej zero. Abram wyrusza w nieznane, ale w jego sercu pulsuje pewność. Bóg przemówił. A jeśli Bóg przemówił, spełni to. Wyobraźcie sobie tę scenę. Siwowłosy mężczyzna z długą brodą spacerujący w gorącym pustynnym słońcu, prowadzący stada i służbę, z oczami utkwionymi w horyzoncie. Każdy krok jest cichym wyznaniem wiary. Nie wiem, dokąd idę, ale wiem, z kim idę.
Tak zaczyna się historia człowieka, który odważył się uwierzyć w niemożliwe. I to właśnie ta wiara, ten pierwszy krok w ciemność, zmieniła historię ludzkości. Po dniach, a może miesiącach przemierzania pustyń, równin i regionów górskich, Abraham w końcu dociera do Kanaanu. To kraina kontrastów, w niektórych miejscach żyzna, w innych sucha, z górami w oddali i dolinami, wśród których przepływają małe strumyki. Piękne miejsce, ale zamieszkane już przez różne ludy, Kananejczyków, Hetytów, Jebusytów. Przychodzi ze zmęczonymi oczami, za ubraniem i sercem jeszcze bardziej zależnym od wiary. U jego boku jego żona Saraj, zawsze cicha, ale stanowcza. Lot, jego bratanek, także tam jest i obserwuje wszystko ciekawskimi oczami. A dookoła pasterze, zwierzęta, służba, to mały tłum pielgrzymów. Wtedy Bóg przemawia ponownie. To nie grzmot, to nie jest straszny widok. Jest to pewność, która przenika do głębi duszy Abrahama niczym szept pełen mocy. Twojemu potomstwu dam tę ziemię. Abraham rozgląda się. Może widzisz wzgórza, pola, porozrzucane drzewa. Miejsce jest obiecujące, ale jest problem, który krzyczy głośniej niż piękno krajobrazu. Nie ma jeszcze dzieci. Nic. Nie dziecko. Nie ma ludzkiej nadziei, że coś takiego się wydarzy. On i Saraj są już starzy. Wydaje się, że czas minął. Ale on wierzy. Nie pyta o dowód. Nie są wymagane żadne znaki. Po prostu wierzy, że Bóg spełni to, co obiecał, nawet jeśli wszystko wokół niego mówi inaczej. A to, co robi potem, jest potężne. Abraham buduje ołtarz. Właśnie tam, w środku ziemi Kananejczyków, zaznacza ten moment stosami kamieni. To symboliczny gest. Ołtarz jest miejscem kultu, poświęcenia i pamięci. Ołtarz ten mówi: Bóg do mnie przemówił i wierzę, nawet nie widząc, nawet nie rozumiejąc, nawet jeśli wydaje się to niemożliwe. Tam Abraham nie obejmuje ziemi w posiadanie, nie buduje domów, nie sadzi winorośli. Po prostu ufa, ponieważ rozumie, że ta obietnica nie jest przeznaczona tylko dla niego, ale dla pokolenia, które jeszcze się nie narodziło. To obietnica, która przekracza czas. I tak człowiek, który opuścił wygodę swojej ziemi, staje teraz przed jeszcze większą obietnicą, terytorium, które będzie dziedzictwem narodu, który jeszcze nie istnieje, jego przyszłych potomków. Na tym polega istota Abrahama. Uwierzyć, zanim zobaczysz. Oddawać cześć przed posiadaniem. Zaufaj niewidzialnemu.
I tam, w Kanaanie, rozpoczyna się pierwszy rozdział obietnicy, która zmieni historię całego narodu i świata. Wszystko wydawało się spokojne na ziemiach Kanaan, dopóki nie wydarzyło się nieoczekiwane. Wybucha konflikt, wojna pomiędzy królami. Nie była to prosta walka pomiędzy wioskami. To była prawdziwa koalicja. Czterech królów ze wschodu jednoczy się przeciwko pięciu królom z miast doliny, w której znajduje się słynna Sodoma, w której mieszka Lot, bratanek Abrahama. Oddziały wroga przetaczają się przez terytorium niczym burza. Z łatwością pokonują pięciu lokalnych królów, plądrują miasta i biorą jeńców. Wśród pojmanych jest Lot, jego rodzina i cały jego dobytek. Wiadomość dociera do Abrahama. I tu mamy jeden z najbardziej zaskakujących momentów w jej historii. On się nie waha, nie jest wyszkolonym wojownikiem, nie ma potężnych armii, nie jest nigdzie królem. Kiedy jednak odkrywa, że jego siostrzeniec został porwany, działa z odwagą i wiarą. Abraham gromadzi 318 mężczyzn, służących urodzonych w jego domu, wyszkolonych do ochrony, ale dalekich od bycia zawodowymi żołnierzami. Wychodzą nocą, dyskretnie i podążają śladem najeźdźców. A potem, strategicznie, dzieli swoją małą grupę i nocą atakuje wrogich królów. Element zaskoczenia działa na twoją korzyść. Staje się coś, co wydawało się niemożliwe. Abraham zwycięża. Odzyskuje wszystko: więźniów, majątek i, co najważniejsze, Lota i jego rodzinę. Jednak to zwycięstwo nie pozostało niezauważone. W drodze powrotnej dzieje się coś jeszcze bardziej tajemniczego. Wydaje się, że spotyka go mężczyzna. Melchizedek, król Salem, przyszłej Jerozolimy i kapłan najwyższego Boga. Ten człowiek jest zagadkowy. Biblia nie mówi ani o jego pochodzeniu, ani o jego końcu, ale błogosławi Abrahama tymi słowami. Błogosławiony Abram przez Boga Najwyższego, który wydał twoich wrogów w twoje ręce. I jako gest honoru Abraham daje Melchizedekowi dziesięcinę ze wszystkiego, co podbił. Niedługo potem król Sodomy próbuje zaoferować Abrahamowi odzyskane dobra. Ale Abraham odmawia. Mówi: nie przyjmę od ciebie niczego, nawet łańcuszka do sandała, abyś nie mówił, ubogaciłem Abrama. Po raz kolejny widzimy charakter tego człowieka. Nie walczy o bogactwo, władzę czy status. Walczy o sprawiedliwość. Działa przez wiarę, a wasza ufność jest tylko Bogu. To zwycięstwo nie miało wyłącznie charakteru militarnego. To było duchowe.
Było to potwierdzenie, że Bóg, który go powołał tam, w Haranie, także za niego walczy. Abraham nie był królem, ale pokonał królów. Nie był żołnierzem, ale uwalniał więźniów. Był tylko człowiekiem, ale miał Boga u swego boku. I to zrobiło różnicę. Abraham brał już udział w bitwach, wędrował po dziwnych krainach i budował ołtarze, ale było w nim coś, co wciąż czekało, spełnienie obietnicy. W końcu nie miał jeszcze dzieci. Nawet po zwycięstwach i słowach błogosławieństwa czas płynął dalej. Zmarszczki się zwiększyły. Saraj pozostała bezpłodna. Lata były bezlitosne. I bez względu na to, jak bardzo wierzyłam, Abraham był także człowiekiem. Pewnej nocy Bóg ponownie do niego przemawia. To jeden z tych intymnych, głębokich momentów, które zmieniają wszystko. Nie bój się, Abramie, jestem twoją tarczą, a twoja nagroda będzie niezwykle wielka. Ale tym razem Abraham otwiera swoje serce i porozmawia z Bogiem, jak syn rozmawia z ojcem. Panie Boże, co mi dasz, jeśli pozostanę bezdzietny? Czy sługa urodzony w moim domu będzie moim dziedzicem? On nie wątpi. Prosicie szczerze, z ciężarem oczekiwania na ramionach. I wtedy Bóg odpowiada jednym z najpiękniejszych obrazów w Biblii. Bóg wyprowadza go z namiotu. Wyobraź sobie tę scenę. Niebo jest czyste, czyste, usiane gwiazdami. Głęboka cisza spowija pustynię. A Bóg mówi: spójrz teraz na niebo i policz gwiazdy, jeśli potrafisz je policzyć. Tak samo będzie z twoimi potomkami. Abraham podnosi wzrok. Każda gwiazda jest jak obietnica świecąca w ciemności. I tam, w tym momencie, wierzy. Nie dlatego, że mam dowód. Nie dlatego, że mam już dziecko na rękach. Ale dlaczego Bóg przemówił? I to wystarczyło. I wtedy dzieje się coś wspaniałego. I uwierzył Abram Panu i poczytano mu to za sprawiedliwość. EDZ 15:6. To właśnie w tym momencie Abraham stał się kimś więcej niż tylko człowiekiem wiary. Stał się wiecznym przykładem sprawiedliwości przez wiarę. Ale Bóg chce przypieczętować tę obietnicę widzialnym znakiem, czymś świętym, uroczystym. Poleca Abrahamowi, aby przygotował ofiara przymierza. Jałówka, koza, baran, wszystkie trzyletnie, a także turkawka i młody gołąb. Abraham przygotowuje wszystko zgodnie z poleceniem Boga. Podziel zwierzęta na pół i ułóż połówki twarzą w twarz, starożytna praktyka dotycząca uroczystych sojuszy między królami lub narodami. To jakby powiedzieć, jeśli złamię tę umowę, niech mnie to spotka jak te zwierzęta.
A potem zapada noc. Głęboki strach ogarnia Abrahama. I w tej chwili ciemności Bóg przemawia ponownie, odsłaniając przyszłość. Jego potomkowie będą cudzoziemcami, będą uciskani przez 400 lat, ale w końcu wyjdą z wielkiego bogactwa. I wtedy następuje najbardziej imponująca scena. Pomiędzy kawałkami ofiary przechodzi zapalona pochodnia i dymiący piec. Abraham nie przechodzi pomiędzy nimi, tylko Bóg przechodzi. Co to oznacza? Bóg sam przypieczętowuje przymierze. Mówi, ta obietnica zależy ode mnie. Jestem gwarantem. Nawet jeśli ty zawiedziesz, ja nie zawiodę. Tam, w ciszy pustyni, pod rozgwieżdżonym niebem i pośród kawałków ofiary, Bóg Wszechmogący zawiera pakt z człowiekiem. I ten człowiek stał się ojcem wiary, która miała trwać tysiąclecia. Abraham nie widział wówczas dzieci, ale widział niebo. I uwierzył. Czas mija. Abraham, który ma prawie 86 lat, nadal czeka na obietnicę. Bóg przemówił. Gwarantowane, potwierdzone, ale nic się jeszcze nie wydarzyło. Saraj, jego żona, bardziej niż ktokolwiek inny odczuwa ciężar tego oczekiwania. Ona też słyszała obietnicę, ona też budowała ołtarze, ona też razem chodziła. Ale brzuch pozostał cichy, bez życia, żadnych dzieci. I wtedy w chwili słabości, ale i ludzkiej logiki, Saraj składa zaskakującą propozycję. Wzywa Abrahama i mówi: Pan zabronił mi mieć dzieci. Weź więc moją służebnicę Hagar. Być może przez nią będę miał syna. To było powszechne w tej kulturze. Niewolnica mogła rodzić dzieci w imieniu swojej pani. Ale chociaż zostało to przyjęte przez organy celne, to nie był Boży plan. Abraham akceptuje. I Hagar, służebnica egipska, poczęła syna. Na początku wydaje się, że wszystko idzie dobrze. Wreszcie dziecko w drodze. Dziedzic. Ale wkrótce zaczynają pojawiać się problemy. Hagar zaczyna gardzić Saraj, a Saraj czuje się poniżona, upokorzona. Dom, który niegdyś był pełen wiary i nadziei, zamienia się w pole napięć. Sytuacja staje się o wiele gorsza, Hagar ucieka na pustynię, w ciąży i samotnie. Ale tam, w ciszy samotności, zostaje zaskoczona. Ukazuje się jej anioł pański. Mówi słodko i stanowczo. Mówi, że chłopiec zostanie wezwany Ismael, co oznacza Bóg słyszy, bo Bóg wysłuchał jej cierpienia. A anioł obiecuje: wielce rozmnoży twoje potomstwo, którego nie można zliczyć.
Hagar powraca. I w krótkim czasie się rodzi Ismael, syn Abrahama, owoc ludzkiego wysiłku, aby spełnić się Boża obietnica. Ale oto klucz do tej historii. Bóg nigdy nie prosił o pomoc w wypełnieniu swojej obietnicy. Narodziny Izmaela nie były wypełnieniem tego, co powiedział Bóg. Było to rozwiązanie ludzkie, pospieszne, zrodzone z niepokoju i wątpliwości. A wybór ten przyniesie konsekwencje, które będą odbijać się echem na pokoleniach. Była miłość do Ismaela. Abraham go wychował, kochał i patrzył, jak rośnie. Jednak w głębi duszy była pustka. Obietnica nie została jeszcze spełniona. Syn obietnicy niemożliwy, zrodzony z jałowego łona i stuletniego mężczyzny, jeszcze nie dotarł. Ta część tej historii uczy nas głębokiej lekcji. To, co wydaje się słuszne ludzkim oczom, nie zawsze jest tym, co zaplanował Bóg. A kiedy próbujemy rozwiązać naszymi rękami to, co Bóg obiecał zrobić swoimi, w rezultacie tworzymy niepotrzebny ból, opóźnienia i napięcie. Ale mimo to Bóg pozostał wierny. Nie zrezygnował z Abrahama, nie unieważnił swojej obietnicy. Bo wierność Boga to nie zależy od ludzkiej doskonałości, zależy to od Jego miłości. A kiedy Ismael dorósł, niebo się przygotowywało na jeszcze większy cud. Wydawało się, że czas zwyciężył. Abraham miał teraz 99 lat, a Saraj, mając prawie 90 lat, blask młodości zniknął z jego twarzy już kilkadziesiąt lat temu. Nie marzyła już o łóżeczkach i płaczących dzieciach. To, co kiedyś bolało, teraz wydawało się po prostu niemożliwe. To był wtedy ten Bóg pojawia się ponownie. Ale tym razem to nie jest tylko wizyta, to jest nowy rozdział. Bóg przychodzi z odważną, niemal niewiarygodną obietnicą i zmiana tożsamości. Mówi do Abrama: nie będziesz już nazywany Abramem, wzniosłym ojcem, ale Abrahamem, ojcem mnóstwa. Saraj daje także nowe imię, będzie zwana Sarą, księżniczką, bo z niej narodzą się królowie i narody. Wyobraź sobie tę scenę. Prawie stuletni mężczyzna, który usłyszał, że nadal będzie ojcem. I to nie byle jakie dziecko, ale syna z żoną Sarą, ta, która od młodości była bezpłodna. Abraham się śmieje. Tak, on się śmieje. Ale nie jest to drwiący śmiech. To mieszanina zdumienia, niedowierzania, a nawet radości. Coś w stylu: naprawdę, Panie, w tym momencie życia, mój syn z Sarą.
Posuwa się nawet do stwierdzenia: o, aby Ismael mógł żyć przed tobą. Innymi słowy, Panie, mam już syna, dlaczego nie on? Ale Bóg odpowiada stanowczo i wyraźnie. Zaprawdę, twoja żona Sara urodzi ci syna i nazwiesz go imieniem Izaak. I tu pojawia się jedno z najbardziej wpływowych zdań w całej Biblii. Czy jest coś zbyt trudnego dla Pana? Księga Rodzaju, godzina 18:14. Nie, dla Niego nie ma nic niemożliwego. A najpiękniejsze jest to, że wkrótce potem Bóg ponownie potwierdza tę obietnicę, tym razem twarzą w twarz z Abrahamem i Sarą. W upalny dzień do namiotu Abrahama przybywają trzej tajemniczy goście. Wita ich z czcią, umywa im nogi, oferowuje chleb i mięso. A gdy już siedzą przy stole, jeden z nich mówi: za rok powrócę i Sara będzie miała syna. Sara, która podsłuchiwała od wejścia do namiotu, również śmiać się w środku. Ona myśli, czy będę miał tę przyjemność, gdy się zestarzeję. A mój panie, kiedy się zestarzeje? Ale Pan rozumie i pyta, dlaczego Sara się śmiała? Czy u Pana jest coś niemożliwego? Ona przestraszona zaprzecza. Nie śmiałem się, ale on odpowiada stanowczym spojrzeniem. Ale śmiałeś się. Tak, to nie była ostra nagana, to było delikatne przypomnienie, że nawet jeśli wątpimy, Bóg pozostaje wierny. Obietnica stała się teraz jasna. Chłopiec miałby na imię Izaak, co oznacza nie wiem, wieczne przypomnienie, że śmiech wątpliwości przemieni się w śmiech radości. To był początek niemożliwego, które stało się realne. Czas nie był przeszkodą dla Boga. Wiek Sary nie był problemem. Sterylność nie była końcem historii. Bóg miał wkrótce zrodzić obietnicę, tam, gdzie wcześniej było tylko niemożliwe. Wreszcie cisza oczekiwania została przerwana. Po dziesięcioleciach słuchania obietnic, nocach wpatrywania się w gwiazdy i próbach wiary, po wątpliwościach, potknięciach, a nawet śmiechu z niedowierzaniem, dzieje się cud. Sara, tak, ta Sara, którą wszyscy już znali jako bezpłodną, zachodzi w ciążę. Wyobraź sobie tę scenę. Kobieta po 90 spacerująca po namiocie z ręką na brzuchu i czująca, jak w jej wnętrzu rodzi się życie. Coś, czego nigdy nie wyobrażałeś sobie doświadczyć. Coś, o czym ani ona, ani nikt inny nie śmiał marzyć, ale Bóg obiecał. I czas mija. Mijają miesiące, a potem płacz dziecka wdziera się do namiotu.
Rodzi się Izaak, zdrowy chłopiec, z oczami błyszczącymi życiem. Maluch na pierwszy rzut oka zwyczajny, a jednak mający niebiańskie znaczenie. On jest synem obietnicy. Jest żywym dowodem na to, że Bóg spełnia to, co obiecuje, nawet jeśli wydaje się, że jest już za późno. A teraz śmiech nie budzi już wątpliwości. To nie jest ironia. To jest głęboka radość. Z serca, które czekało i widziało, jak stało się niemożliwe. Sara trzyma chłopca na rękach i mówi: Bóg dał mi powód do śmiechu i każdy, kto to usłyszy, będzie się śmiał razem ze mną. Rodzaju 21, 6. Abrahama w wieku 100 lat trzyma syna rękami stwardniałymi od czasu i sercem pełnym wdzięczności. Ten sam człowiek, który opuścił swoją ziemię, nie wiedząc, dokąd zmierza, teraz widzi, jak obietnica nabiera kształtu w jego ramionach. Daje chłopcu imię wybrane przez Boga. Izaak, co oznacza nie. Śmiech stał się symbolem. Przypomnienie, że wiara, nawet jeśli wydaje się szalona, nigdy nie jest na próżno. Ten moment stanowi przełom w historii wiary. To nie są tylko narodziny chłopca, to są narodziny ludzie. To początek linii, która przyniosła królom, a później Zbawiciela świata. Wszystko zaczęło się od obietnicy i zakończył śmiechem. Dlaczego kiedy Bóg obiecuje, niemożliwe staje się możliwe? Czas minął. Izaak nie był już dzieckiem, był młodym mężczyzną. Silny, ciekawy, towarzysz ojca. Obietnica była tam, przed oczami Abrahama, rosła, oddychała i szła obok niego. Ale za to Bóg pyta o to, co nie do pomyślenia. Pewnego ranka w ciszy swego serca Bóg woła Abrahama. Abrahamie! A on odpowiada jak zawsze. Oto jestem. A potem następuje porządek, który łamie wszelką ludzką logikę. Weź teraz swego jedynego syna, Izaaka, którego miłujesz, i udaj się do ziemi Morie. I tam złóż go w ofierze całopalnej na jednej z gór, o których ci powiem. Rodzaju 22, 2. Wyobraź sobie wpływ tych słów. Syn, który narodził się z cudu. Syn, który niósł obietnicę. Syn, którego kochał ponad wszystko. Bóg prosił go, aby to przekazał. Jednak tekst biblijny nie podaje, że Abraham kwestionuje, debatuje lub waha się. On po prostu jest posłuszny. Następnego ranka bardzo wcześnie przygotowuje osła, rąbie drewno, zabiera ze sobą dwóch służących i Izaaka. Trzydniowa podróż. 3 dni dźwigania ciężaru misji. 3 dni z ciężkim sercem. Trzeciego dnia w oddali widzi górę. Abraham mówi do sług: zostań tutaj z osłem. Chłopiec i ja tam pojedziemy, oddajemy cześć i wracamy do ciebie.
Próbować, wrócimy. To zdanie niesie wiarę. Nawet z tasakiem u pasa, nawet z drewnem na opał w rękach Izaaka. Abraham wierzy, że Bóg opatrzy. Wchodząc na górę, Izaak pyta: Ojcze, oto ogień i drwa, ale gdzie jest baranek na ofiarę? A Abraham odpowiada stanowczym głosem: Bóg upatrzy sobie baranka, mój synu. I podążają, krok po kroku, na szczyt góry. Tam Abraham buduje ołtarz, zorganizuje drewno opałowe, a potem drżącymi rękami związuje własnego syna. Izaak, zdezorientowany, ale uległy. Abrahamie, milczący, ale stanowczy, wyciąga rękę, zdobądź tasak. I dokładnie w tym momencie miał zostać zadany cios. Niebo krzyczy: Abrahamie, Abrahamie. A on odpowiada: Oto jestem. Nie podnoś ręki na chłopca. Teraz wiem, że boi się Boga, bo nie odmówiłeś mi swego jedynego syna. Abraham opuszcza ramię. Ulga wybucha cichymi łzami. Rozgląda się, a tam, utknięty rogami w krzakach, jest owca. Bóg zapewni, tak jak powiedział. Abraham ofiarowuje barana zamiast swego syna. I na tej górze daje nazwę temu miejscu. Pan zaopatrzy, Jehowa-Jireh. A potem Bóg przemawia po raz kolejny. Ponieważ to uczyniłeś i nie odmówiłeś mi swego jedynego syna, rozmnożę bardzo twoje potomstwo i w twoim potomstwie będą błogosławione wszystkie narody ziemi. Rodzaju 22, 16-18. Abraham zdał największą próbę swojego życia. Pokazał, że prawdziwa wiara dostarczy wszystko. I Bóg pokazał, że gdy oddajemy to, co kochamy najbardziej, On zaopatruje, podtrzymuje, przemienia i wypełnia swoją obietnicę. Abraham pokazał nam, że dzięki wierze nawet niemożliwe może stać się rzeczywistością. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce i wierzysz, że Bóg ma plan także dla twojego życia, udostępnij ten film tym, o których wiesz, że potrzebują nadziei. Zostaw swój komentarz poniżej, w którym opowiesz nam, czego nauczyłeś się z tej podróży wiary. I oczywiście zasubskrybuj, aby otrzymywać więcej takich historii. Do następnego razu i pamiętaj, z wiarą nie ma granic.